O, rusza się tam skurwiel. On z nim nie ma jak uciec, jebany.
No to kurwisyn. Kurwisyn. Ja tam, po, ja tam polecę shotguna.
Zaraz mu trzeba strzelić w ryj.
Chłopcy, trzymajcie kciuki.
No to, to raszuj go, ja, ja cię osłaniam.
Wal, wal, wal. Dawaj go. Oj chuj.
Dobra, macie go.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us.
Ja tego... Jak to jest?
Ty pany, bo strefka.
O kurwa! O kurwa! Rozjebałem typowi drona z bombą, ja go puszczał i wybuchł. I wybuchł razem z tym kurwa i umarł. LOL!
<laughs>
Nie, za zapisuję to kurwa.
Ty.
No, rozwaliłem granatem.
Taki.
Polećmy tam może, co?
O, snajper, snajper.
No ale...
O, fuck!
Dobra, weź się schowaj. Uważaj, bo on cię będzie trafił.
Oznacz go, oznacz go, gdzie jest.
Jak ci go na, na, na tym jest?
<laughs> Kurwa, adios, pomidory. Twój stary ma cztery wory. Tak jest.
No jest, jest.
Jest ten chłop na tym dźwigu jeszcze?
Jest, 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 jest.
Babkę zapina na wieży.
Kurwa, tam... Skąd?
Z, no, babka zapina na wieży.
No ja kurwa nawet nie widzę go przez celownik.
Chowaj się tutaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, no chodź tu bliżej.
Tam mnie nie widać właśnie. Tam...
Dobra, chuj.
Teraz.
Że ci w ryj strzeli. Jeb. Już czekałem na ten odgłos tępy. Dobra, wejdę na dół, pierdolę to.
Zostawienie mi przy życiu było dużym błędem. Sześć to.
Tak, no miał rację, kurwa.
Kurwa, koło mnie jest typ i to nie jeden.
O fuck, po co ja tu wbiłem?
O, tam.
Po co ja tu wbiłem? <laughs>
Ajajajajajaj.
Pedały, kurwa.
Typy są u mnie?
Ula la la la.
Bo od razu mnie te typy zgarniają.
Nie wiem.
Shockwave, uważaj, bo kurwa tu typ może być.
Kurwa, sporo ich tutaj jest.
Jest, jest. Zeskoczyli z dachu.
Kurwa! Ale tu jebią.
Fuck you. Zaryzykowałem na ten dach, ale...
Nice. A żeś mu pocisk, kurwa, z rivetera. Aż się chłopie kopciło.
No bo jest debilem, kurwa.
<laughs> Nie.
Snajper na dachu.
Mam go, kurwiorza jednego.
Kurwa.
Ale nie mam ammo.
Ładnie. Ciekawe czy... O chuj.
Macie ten?
Dobra.
Ammo do shotguna.
Mamy ammo, ja już rzucam, tu jest ammo. Jezus, typ tu jest zabunkrowany, co za kutasiu.
Kaj.
Mamy typa na dachu, mamy typa tu u nas.
Dostrzeżono.
Co tu się kurwa dzieje?
Tu jest...
Co to kurwa gram na pianinie?
Jasny chuj, co tu się dzieje dopiero, kurwa?
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, dosłownie, żebyś z ust mi to wyjąłeś, kurwa. Chodź tu, czarny. Chodź, chodź, chodź.
Mamy chyba plecy. Na dachu, kurwa. Na dachu jest typ, ale nie wiem, czy go nie powaliłem.
Najsik.
Się, łatam się, na, na dachu przed wami jest typ chyba. Jeszcze kurwa go mogłem po, po, czekaj. Biegnie typ.
Najsik. dziesięć fragów mam, chłopy.
No właśnie rozjebałem cały team. Wygraliśmy,
Ja!
<laughs> Brawo, chłopy.
kurwa. Tak! Ostatniego fraga zajebałem. Ja pierdolę, mówiłem, że to jest nasz mecz, kurwa. Potężarnuch.
<laughs>
<laughs>
Potężny niger załóż.
Jebany. Ale żeśmy, kurwa, tu rozpierdol zasiali.
No, srogaśnie, kurwa. Czarny jeden frag. <laughs> Dobrze było.
Ja ten, ja wam ten dach cały czas odbijałem. Tam nie dało się do was wylądować. Trzy razy próbowałem.
Kurwa, czarny pszczelarz.
Twardy z ciebie sukin. Udało ci się przejść przez to gówno. Dobra robota.
Kurwa. Czarny strzelec wyborowy. <laughs> I wielobójstw.
No. Niezły strzelec.